Tylu polityków naraz sala widowiskowa Legionowskiego Ratusza jeszcze chyba nie gościła, a już tak wielu znaczących z całą pewnością. Okazją do tego było sobotnie posiedzenie Rady Regionu Mazowieckiego Platformy Obywatelskiej.
To jest e, pierwsze powyborcze spotkanie Rady Regionu, więc podsumowujemy wyniki wyborów, e, ale także dajemy sobie e, zadania na ten najbliższe miesiące.
Jak zapewniali partyjni notable, po dziesięciu latach istnienia P O nie w głowie im zajmowanie się jubileuszami, co innego działanie.
Dzisiejsze spotkanie z całą pewnością jest spotkaniem, które poprzedza kolejny trudny rok wyborczy. Tak więc my raczej nie świętujemy często. Świętowaliśmy oczywiście, mieliśmy opłatek na Boże Narodzenie, ale nawet nie obchodziliśmy rocznicy dziesięciolecia, bo są inne, inne jednak problemy, które są, które zaprzątają naszą uwagę i czas.
Co się tyczy gospodarza imprezy, jego uwagę zaprzątały praktyczne korzyści mogące płynąć z podejmowania stu trzydziestu tak zacnych gości. Roman Smogorzewski duże nadzieje wiązał choćby z obecnością minister zdrowia Ewy Kopacz oraz prezydent Warszawy, która jednak do Legionowa w końcu nie dotarła.
Będzie wielu posłów, którzy mają wpływ też na zmianę tego, co jest robione w drogach. I mam nadzieję, że ten trzeci etap przejścia przez Legionowo i uświadomienie, gdzie jest to Legionowo, jakie tu są trudności, jakie tu są potrzeby, jak bardzo jest to miasto szybko, dynamicznie zmieniające się, pomoże w takim dobrym myśleniu o Legionowie.
Ale myliłby się ten, kto sądzi, że lokalne interesy załatwia się na publicznym forum. Nic z tego, są lepsze miejsca.
Oczywiście, że w kuluarach. Na sali plenarnej jest porządek, jest, są formalne. Jest trochę obawa, żeby nie, nie, nie wstawał każdy i nie opowiadał o swoim małym miasteczku. Takie sprawy załatwia się zawsze w zaciszu gabinetu, w kuluarach. I to jest zdecydowanie bardziej skuteczne.
Tajemnicą Poliszynela jest, że sobotnia impreza odbywała się w cieniu powyborczych niesnasek w legionowskich i powiatowych strukturach P O. Szef regionu w tej sprawie udawał wprawdzie przysłowiowego Greka,
Nie, na ten temat nie wiem wiele, bo to są lokalne sprawy.
ale już prezydent Legionowa podszywać się pod tę nację nie zamierzał.
Te pierwsze tygodnie po wyborach to zawsze jest szok dla tych, którym się nie udało. Dotyczące tego, że się nie udało, że wynik słaby. I to są takie frustracje głośniej czy ciszej artykułowane. Ale myślę, że teraz jest czas pracy, będą wybory za chwilę parlamentarne. Myślę, że to środowisko wystawi znowu kandydata na, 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 na posła. Myślę, że będzie kogoś popierać na senatora, także trzeba się zabierać do pracy.
Przykład, jak to mówią, idzie z góry.
Taką mam generalnie zasadę, żeby raczej starać się robić swoje i to, co zrobiłam, właśnie poddać weryfikacji w wyborach. To jest jedyna chyba droga w polityce, jaką można przyjąć.
A przynajmniej droga jedynie słuszna. Podążając nią w sobotę powołano stałe forum samorządowe mazowieckich członków P O. Przyjęto również apel o zaangażowanie i aktywność w sprawach społecznych. Czy i w jakim stopniu takie działania są w stanie przełożyć się na poprawę wizerunku i wzrost zaufania wyborców, to już inna sprawa.